W małych grotach przy wąskich ścieżkach pamiętałam o dniach światła, przechodzącym jak złodziej przez szklany wazon tulipanów, chylących głowy niczym muzułmanie w meczecie. Tulipany kupuje Lena. Ich białe głowy i ciemnofioletowe, o nieśmiałym zapachu. Na stole w kuchni, na stole w bibliotece, gdzie zdawałoby się nie jest ich miejsce. Ich długie szyje pęczniały przez szkło powiększające wazonów w objęciach wody. Kładły się obok swoich cieni niczym kochankowie. Obok gazeta. Na pierwszej stronie spalone domy, czarne pręciki tulipanów i biografia Sibeliusa, który chciał napisać operę jak Wagner. Pił dużo wina i palił cygara. Tylko jeden kieliszek i dwa cygara dzisiaj. Podliczał, jakby to były pieniądze. I budował dom. Piękny, drewniany dom blisko lasu, w którym miał nic nie napisać. Nic dla nas. Melancholia okazała się łatwopalna. Dużo wcześniej napisał symfonię. Długie jak karawany, sunące miarowo, pełne wszystkiego leśnymi drogami pod otwartym niebem. Rano jedna główka tulipana odcięta. Osobno, w małym kieliszku po winie. Nie wiem, kto zostawił zapalone światło.